Są papugi obdarzone większymi, inne mniejszymi zdolnościami. Często jest to cecha osobnicza, podobnie jak z ludźmi. Jedni są bardziej, inni mniej gadatliwi. Niekiedy jest to zależne od płci. W przypadku na przykład papug falistych czy mniejszych długoogonowych papug australijskich zdolności naśladowcze praktycznie mają wyłącznie samce. W przypadku większych papug jest to na ogół bez różnicy. Tym niemniej są gatunki, które uważamy za lepiej naśladujące i gorzej. Do tych najlepiej na pewno należą amazonki żółtogardłe, amazonki żółtoszyje, żako. Natomiast jeśli chodzi o ary, kakadu, to są to papugi, które rzeczywiście gadają, ale wypowiadają zwykle kilka słów, niekiedy krótkie zdania z takim typowym papuzim akcentem i nie są tak dobrymi naśladowcami jak te właśnie wymienione przeze mnie wcześniej amazonki, które potrafią naśladować nawet tempo głosu swojego właściciela. Przed kilkoma laty w formie pewnego żartu stworzyłem na swoim blogu taki własny ranking gadających papug. Powtórzyłem go później w Papuziej Telewizji. Był to oczywiście ranking bardzo subiektywny, oparty o moje własne doświadczenia z gadającymi ptakami. Ale to nie jest film o tym, które gatunki papug gadają najlepiej, ale które w ogóle można nauczyć mówić. A więc nie tylko amazonki, żako, ary czy kakadu, ale i wiele innych, mniejszych gatunków posiada zdolności naśladowcze. Należą do nich konury, do których zaliczamy również wszystkie gatunki rudosterek i mnichy, a ponadto papużki faliste, aleksandretty, lorysy i damy piony, afrykanki, barwinki, modrolotki, barwnice. Pewnie łatwiej byłoby wymienić te, które tych zdolności naśladowczych nie posiadają. Wśród najpopularniejszych to na przykład nierozłączki. Ale ważny jest nie tylko gatunek i w niektórych przypadkach płeć. Istotny jest również sposób wychowania. Najlepiej naśladują papugi, które zostały wychowane przez człowieka. Te, które zostały wykarmione przez naturalnych rodziców w wolierze i przebywały tam przez dłuższy czas, nie będą już tak dobrymi naśladowcami.
Ta młodziutka kakadu białoczuba została wychowana przez człowieka w izolacji od innych papug. Ona nie zna naturalnych dźwięków wydawanych przez inne papugi i naturalnymi dźwiękami z jej otoczenia są te, które słyszy tutaj w domu. Ona jeszcze nie potrafi naśladować konkretnych słów czy zdań. Jednak słysząc rozmawiające w pobliżu osoby, przyswoiła sobie coś, co mógłbym określić mianem melodii mowy. Ona wydaje z siebie dźwięki, które przypominają rozmowę. I mimo iż kakadu do najlepiej gadających gatunków nie należą, z czasem najprawdopodobniej stosunkowo krótkim, dlatego że jest to papuga bardzo pojętna, nawiązująca bardzo szybko relacje ze swoimi opiekunami, przyswoi sobie jakieś słowa. A ponieważ jest naprawdę szalenie inteligentną papugą, należy się spodziewać, że w stosunkowo krótkim czasie zacznie kojarzyć określone dźwięki z określonymi sytuacjami, a wtedy można powiedzieć, że będzie potrafiła wyartykułować pewne swoje potrzeby, pewne swoje oczekiwania, może nawet wyrazić opinię o jakichś rzeczach, ludziach czy zjawiskach. Jednak nie spodziewajmy się tego, że natychmiast po przyniesieniu ze sklepu papuga zacznie gadać. Zwykle jeśli papuga znajdzie się w naszym domu, to przez pewien czas musi poznać otoczenie, zaufać swoim opiekunom, nawiązać z nimi relacje. A naśladowanie dźwięków będzie wtórne wobec tego. Dopiero po nawiązaniu bliskich kontaktów z opiekunami będzie postępowała nauka mówienia.